Szanowni mieszkańcy, w najbliższy wtorek zapraszam na Dzień Bezpieczeństwa, który odbędzie się w naszej dzielnicy w ramach Warszawskiego Tygodnia Bezpieczeństwa w godzinach od dziesiątej do osiemnastej na parkingu przy Urzędzie Dzielnicy. Czekać na Was będzie szereg interesujących pokazów, praktycznych instruktaży. Dowiecie się, jak udzielać pierwszej pomocy, nauczycie się, jak obsługiwać defibrylator A E D, a także rozpoznawać sygnały alarmowe w sytuacjach zagrożenia. Wszystko to pod kontrolą profesjonalistów ze Straży Miejskiej, którzy zademonstrują techniki bezpiecznego reagowania. Będą również przedstawiciele Policji, Wojsk Ochrony Terytorialnej oraz Stołecznego Centrum Bezpieczeństwa. A dla naszych seniorów przygotowaliśmy specjalne warsztaty dotyczące bezpieczeństwa finansowego, które rozpoczną się o godzinie czternastej w sali sesyjnej sto trzydzieści sześć w naszym urzędzie. To niezwykle ważne, aby znać sposoby ochrony przed oszustami i zabezpieczyć swoje finanse. Jeszcze raz serdecznie zapraszam ósmego października od godziny dziesiątej do godziny osiemnastej przed Urząd Dzielnicy do namiotu bezpieczeństwa. Wstęp wolny.